Hej kochani, witam Was na kanale Kate Wit-ch Tarot, czytanie na pełnię księżyca w kontekście miłosnym, więc troszeczkę inaczej niż do tej pory są robione te moje czytania, a w szczególności właśnie na pełnię czy też nowie. Oczywiście jak zawsze patrzcie na ascendent, ale to, co tutaj jest bardziej ważne nawet w tych czytaniach właśnie, to to, że to czytanie jest dla Waszego znaku, ale równocześnie będą prawdopodobnie zaglądały tutaj osoby, które chcą się dowiedzieć, co Wy sobą reprezentujecie, to tak powiem. Oczywiście to jest cały czas według tych kart, niekoniecznie faktyczne to, co Wy czujecie i jak to się pokazuje w Waszym życiu, więc tutaj się też tak jakby nie trzymajmy bardzo sztywno tego. Więc mogą być takie osoby, które będą chciały zobaczyć, co jest u pana, co jest u pani lwa w głowie, w życiu, w ich nastawieniu, bo cała sytuacja, jaka się ma tutaj przedstawić, jeśli chodzi o to czytanie, to jest to, co mamy w głowie, to, co mamy w sercu, pan lew i pani lwica, ok? Według tego rozkładu, ale tak jak powiedziałam, albo wy się tu odnajdziecie, albo musicie sprawdzić sobie też te inne czytania dla tych innych osób, z którymi być może jesteście związani i wtedy patrzcie pod kątem właśnie siebie jako pan albo siebie jako pani, co się tam w tamtych rozkładach pokazuje, więc to tak no, jest bardzo ogólnie, ale no, trzeba przyjąć to też w jakiś sposób w miarę taki logiczny, jeśli chodzi o te przekazy miłosne, w szczególności w tym okresie, więc mam nadzieję, że to ma dla Was sens, co powiedziałam i nie narobiłam większej dezorientacji, jak się tutaj kierować. Jeśli to jest Wasze, to tutaj nic nie zmieniajcie, niczego nie poszukujcie, żadnych informacji i tu dostaniecie ten przekaz już dla siebie, ale możecie sprawdzać inne znaki w kontekście osób, którymi jesteście zainteresowani. Teraz tak, to co się u Was pokazuje, jeśli chodzi o tą kartę, co osoba ma w głowie, mam bardzo pokazaną silną, analogiczną, taką analityczną energię męską i takie bardziej, bardzo konkretne podejście do życia, czyli tutaj nie ma takiego uczucia, kieruje się sercem, absolutnie. Tutaj jest w głowie tam to, co powinno być w głowie, czyli rozsądek, czyli takie bardzo duże przywiązywanie uwagi do prawdy, do lojalności, do sprawiedliwości, do takiego przestrzegania zasad, więc tutaj to nie jest łatwa energia, ale dla takich osób, które jakby nie czepiają się, wiecie, od A do Z, że musi się wszystko zgadzać w tym moim życiu, a tutaj niestety w tej karcie tak jest, więc jeśli lubicie taką energię, no to tutaj już widzicie, że ten ktoś jest kimś, komu można ufać. Ktoś, kto nie kłamie, to jest jako plus na pewno, ale też taka osoba, na której można polegać, okay? Że jak powie, to tak będzie i tutaj nie będzie odbiegała od tego, ale równocześnie, no jak zawsze są te negatywne aspekty, że jak powie, tak będzie, więc może być tak, że tutaj nie ma, że wy sobie na przykład w międzyczasie zmienicie zdanie albo ta osoba, więc no tutaj jest bardzo tak sztywno to wszystko pokazane, no ale równocześnie nie ma jakiegoś przekłamania, że jeśli tak powie, to tak, to tego nie zrobi. Teraz to, co w sercu, bardzo osoba chce nowego początku, ale takiego, który jest właśnie oparty też na konkretach, na tym słowie, które zostanie jakby podszyte takim zaufaniem i konkretem. Fundament, stabilność, konkrety i znowu nie ma tutaj tej energii, moi drodzy, takiej czystości uczuć. Bardziej jest takie stabilność i to, co i na co najbardziej liczę, to to, żeby iść taką drogą prawdy, zrozumienia i konkretów. No więc tak to się pokazuje. Więc być może tematy bardziej takie w podtekście miłosnym pokażą się w przyszłości, albo to już jest za jakiś proces, który jest za tą osobą, za wami być może równocześnie, ale obopólne zainteresowanie jest bardzo duże, więc tutaj nie ma jakby gdybania, że w którym kierunku to zmierza, bo zmierza w dobrym kierunku, więc to jest taki fakt na konkretach jakby opierający się, więc bardzo pozytywnie. I teraz to, co się u Pana pokazuje. U Pana jest pokazana taka energia, moi drodzy, kiedy on bardzo chce coś przyspieszyć, bardzo mu zależy, bardzo jest jakby skoncentrowany i dążący do celu. Intensywność informacji, intensywność decyzji, przyspieszenie tego procesu, żeby tutaj się nie bawić. Nawet ja bym powiedziała, że te konteksty może być też tak, że jakby takie na szybko tu się wszystko ma dziać, że pod każdym względem chce być pewien was, czyli pewien kobiety, z którą chce zbudować tą relację, Czy zgadzacie się na przykład w aspektach między innymi łóżkowych, więc to jest bardzo też dla niego ważne, ale jakby tutaj w tym wszystkim może przyspieszać, to tempo może, które zostało narzucone, czy będzie narzucone, nie musi się Wam podobać, więc to jest jedna z sytuacji, ale jeśli chodzi o to, jak on chce i jak on postrzega to przyszłościowo jako partnerstwo, no to tu jest dom, zaufanie, rodzina, stabilność, wszystko, co ma Wam przynieść taką stałość, jeśli chodzi o rodzinę, o ród, o w ogóle te podstawy zbudowania tej relacji mają na celu właśnie zbudować prawdziwą rodzinę z prawdziwego zdarzenia, taką, gdzie wszyscy się kochają, wspierają. Nie ma tutaj takiej energii, że ktoś by się mógł czegokolwiek obawiać. Tutaj wszystko jest na takiej stabilności, więc jemu na tym zależy, ale równocześnie z jakiegoś powodu się spieszy. Być może widzi w was tą właściwą osobę i dlatego nie chce tego przegapić, albo nie chce, żebyście wy na przykład tutaj się rozmyśliły. I to jest bardzo pokazane tutaj faktycznie, jeśli chodzi o panią w tej energii, za chwilę o tym powiem, ale tutaj też u panów albo wy musicie na to zwrócić uwagę, albo niestety coś tutaj się będzie przedłużało, więc jakaś cierpliwość i czas, który jest pokazany i będzie miał bardzo duży wpływ na to, jak to będzie się rozwijać, więc chyba dużo cierpliwości będzie Wam potrzeba, albo uzbrójcie się w to, albo dajcie trochę czasu tej drugiej osobie, dlatego że no jest tutaj coś, co się przedłuża, ale ten efekt końcowy jest cały czas przed Wami i jakby nie poddawać się, ok? Tutaj jest ważne, bo to, jak mieliście się zaprezentować, to jak ktoś Was postrzega, to już jakby już macie za sobą i więcej w tym aspekcie nie ma nawet potrzeby niczego robienia, ok? Tutaj jest jakiś czas, który jest niezbędny do czegoś, do jakiegoś procesu, który ma jakby ruszyć z miejsca, tak? Czy dopełnić coś. Teraz to, co się u pani pokazuje, tak jak powiedziałam właśnie, że te emocjonalne aspekty tutaj u pani mogą być właśnie nie takie jak u pana, bo on się spieszy, a ona wręcz odwrotnie. Ona jakby ma przejścia tutaj za sobą tego typu, kiedy albo miała emocjonalne porażki, albo już nie wierzy w tą instytucję małżeństwa, partnerstwa takiego, wiecie, żeby za każdym razem to przypieczętować, ok, ślubem. A więc ona tutaj ma troszeczkę powątpiewania, ale to nie znaczy, że ona nie jest tą kobietą właściwą, dlatego że się pokazuje królowa kielichów, czyli bardzo emocjonalna, bardzo wrażliwa, bardzo ciepła kobieta, taka, która jest kimś, kto dba o to, żeby tą miłość podgrzewać, podtrzymywać, ale w takiej największej czystości, więc dobra jest ta energia.
Być może ma jakieś przejścia karmiczne lub uważa, że z jakiegoś powodu to przeznaczenie zawsze stawia na jej drodze osoby, z którymi trudno jej zbudować jakąś taką stałą relację. I niestety dlatego tutaj jest taki wniosek, jeśli chodzi o Was i ten przekaz prawdopodobnie pani Lwa, dlatego że mam też piątkę mieczy, tak jakby ktoś za każdym razem chce tu wygrać w tym jej życiu. Być może ona sama chce tutaj wygrać, chce górować, chce jakby pokazywać tą swoją siłę. Ja nie wiem, ja Wam mówię tylko to, co się w tych kartach pokazuje, bo to może być na dwie strony, jakby to, co ona odczuwa, albo to, z czym się zderza lub zderzy. Ok, więc tutaj patrzcie pod swoim kątem, gdyby to miało dla Was sens, to jak najbardziej wtedy będzie ten przekaz Wam przydatny, ale nie sugerujcie się wszystkim, gdyby to nie miało dla Was zupełnie jakiejś przestrzeni, w której Wy się znajdujecie, więc to jest istotne. Cały przekaz jest bardzo oparty na prawdzie, sprawiedliwości i w konkretach i lojalności, bo i nawet ta karta sprawiedliwości też mówi o tym, że tutaj są sprawy, które muszą być utrzymane w takim balansie, doprowadzone do jakiegoś balansu życiowego, do jakichś kompromisów i zgody, po to, żeby jakby łączyć te dwie strony, te dwie sytuacje i to ich otoczenie, w którym oni się znajdują, żeby to wszystko jakby scalić dla tej równowagi. No ale tak jak mówię, tutaj cały czas w podtekście jest niestety jakieś poczucie osoby, która zawsze jakby dostaje po tyłku, ok? Nie wiem dlaczego, ale może być tak, że faktycznie takie macie, to tak odczuwacie, moi drogie, więc no, ale przypomnę o tym obopólnym cały czas zainteresowaniu, więc tutaj nie jest tak, że to idzie w jakimś złym kierunku. No i mamy też, patrzcie, wisielca, który też mówi o tej karcie tutaj 7 monet, czyli nie spieszyć się, tutaj wszystko musi być zawsze jakby osoba musi rozpatrzyć w różnych aspektach całą tą swoją sytuację, żeby znaleźć tą równowagę, ten kompromis życiowy, ale niestety jest mało jakby w tej energii, że tutaj jest zaufanie co do takich zawierania małżeństw i tego, że one przetrwają. Także tutaj jakby zawsze Wrażenie odbierane jest walki i chęci, że kto ma tutaj być tą osobą, która nie wiem, ma się czuć silniejsza, ważniejsza, lepsza w tej przebiegłości, w takim jakimś takim byciu w tym partnerstwie, że zawsze musi być na moim. Więc tutaj patrzmy pod swoim kątem. Oczywiście pamiętajcie o lajkach, komentarzach i subskrypcjach. Z góry wielkie dzięki i do usłyszenia.